Jest czas z miłością puścić te osoby, które nie są na ciebie gotowe. I tu nie chodzi o podejście arogancji czy dumy. Będziesz nadal te osoby kochać, ale z innej perspektywy, z innego poziomu zrozumienia, szacunku i świadomości ich potrzeb, ale nadal stojąc w swojej prawdzie. Może to być jedną z najtrudniejszych <laughs> rzeczy, jaką w życiu wykonasz, ale też jest to najważniejsza. Przestać trzymać więzie, więzi z ludźmi, którzy nie są gotowi kochać ciebie tak głęboko, jak ty pragniesz, zasługujesz i wręcz wymagasz być kochana. Przestań wydawać swoją siłę na rozmowy z ludźmi, którzy nie chcą się zmienić. Przestań być obecna dla ludzi, którzy, którym jest obojętne, czy jest twoja obecność, czy jej nie ma. Przestań dawać swoją miłość i energię ludziom, którzy nie są gotowi tobie oddać tego samego w zamian. Wiem, że twój wewnętrzny instynkt wewnętrznego dziecka to jest, żeby zrobić wszystko, żeby zdobyć, wygrać, zasłużyć na miłość i akceptację od wszystkich, ale to pragnienie, to nie, ta niezaspokojona potrzeba kradnie od ciebie twój czas, twoją energię i twoje zdrowie psychiczne, walcząc o coś, co na ten moment nie jest na ciebie gotowe. I w momencie, kiedy ty zaczniesz puszczać tą potrzebę bycia kochaną i akceptowaną przez wszystkich, to naturalnie twoja energia powróci w twoim kierunku. Sama dla siebie zaczniesz szukać radości, przyjemności, połączenia, zainteresowania, lojalności od samej siebie, od innych, od wszechświata. I, i ci, którzy są gotowi cię tam spotkać, Przyjdą w twoim kierunku, przyciągniesz ich swoją, swoim magnetycznym podejściem do życia, przyciągniesz ich, ale nie każda osoba jest gotowa spotkać cię w tym miejscu, w tym miejscu radości, zainteresowania, lojalności, bezwarunkowości. Ludzie są tylko w stanie spotkać nas tam tak głęboko, jak sami już spotkali się ze sobą. I to nie znaczy, że, twoje, że twój obowiązek to jest zmieniać, kim jesteś, żeby wygrać miłość bliskim sobie ludziom. Znaczy to, że jest czas, żebyś zaczęła tworzyć dystans między sobą a, tych, a, a, a tymi ludźmi, którzy nie są na ciebie gotowi. I jeżeli czujesz, że jesteś pominięta, zapomniana, może delikatnie krytykowana, um, albo, albo może otwarcie um, ignorowana, zdzierana emocjonalnie przez ludzi, z którymi spędzasz najwięcej czasu, no to nie robisz sobie żadnego dobra tym, że nadal im oferujesz swoją energię i swoją miłość i swoje życie. Jeżeli te osoby nie są w stanie oddać tobie, odwzajemnić się to, czym ty ich obdarowujesz, to, to dlaczego karmiłoby cię, żeby podążać swoją energią i życiem za ich obecnością czy miłością? Prawda jest taka, że ty nie jesteś dla wszystkich i wszyscy nie są dla ciebie. I dlatego jest to tak potężne w momencie, kiedy poznamy kogoś w swoim życiu, osoba, która przemienia to, jak widzimy połączenia, to, jak wymagamy być kochane, to, jak same siebie widzimy, dlatego że wtedy zaczynamy budować relacje, znajomości, związki z punktu najprawdziwszej prawdy, naszej najbardziej autentycznej ja. Wtedy mamy prawdziwe znajomości, mamy wtedy prawdziwą miłość, prawdziwe relacje. W tym momencie będziesz wiedziała, jakie jest to cudowne, jakie jest to ważne, dlatego że będzie to coś, co uświadomi ci, czego poprzednio nie miałaś. Te relacje, które cię nie uzupełniały, nie dopełniały, nie wypełniały miłością, są ważnym kierunkowskazem, ważnym drogowskazem Tego, co ci już nie służy i czego już byś nie chciała w swoim życiu. I czym więcej czasu spędzasz na siłę, przekonując kogoś do kochania ciebie, kto nie jest w stanie tego zrobić, tym więcej czasu odbierasz sobie potencjału na poznanie takiego połączenia. Te osoby, które ciebie pragną, te osoby, które są na ciebie gotowe, one czekają. Ich wibracja i twoja wibracja z przestrzeni serca są na tyle blisko siebie, że jak przestaniesz obniżać się, błagając o miłość tutaj, zaczniesz przyciągać tą miłość i połączenie, które pragniesz z innych źródeł. Jest tak dużo ludzi na tej planecie i ich wibracja przyciągnie cię wtedy, kiedy ty będziesz na tej samej. Ludzie, którzy potrafią kochać otwarcie, autentycznie, bezwarunkowo, pragną innych ludzi, którzy potrafią kochać autentycznie, otwarcie, bezwarunkowo. Twoja rola nie jest na siłę podciągać ludzi, którzy nie potrafią, nawet że byli tobie oni bliscy całe życie. To mogą być twoi rodzice, to mogą być twoje dzieci, to mogą być twoi najbliżsi znajomi, to może być twój partner, twoja partnerka. Twoja rola nie jest podciągać ich wibracji, żeby spotkać się przy twojej. Twoja rola jest jedynie podciągać własną wibrację, żeby przyciągać tych, którzy są na ciebie gotowi. Czym dłużej pozostajesz owinięta, oślepiona tym podążaniem za miłości, a nasz układ nerwowy zna te skrypty z dzieciństwa, to, to podążanie po miłość, to błaganie o uwagę, to szukanie połączenia. Nasz układ nerwowy to zna. Bardzo łatwo jest popaść w dynamikę związków, relacji w dorosłości, gdzie wykonujemy te same procesy. Ale tak długo jak trzymasz się niskowibracyjnych połączeń jako, jako taka, jako taka poduszka, jako taki, um, po angielsku to się nazywa taki fallback plan. Um, ktoś, do kogo możesz się zwrócić, gdybyś została sama. Um, może trzymasz tą osobę jako znajome ci połączenie, jako terapeuta, jako ktoś, kto strategicznie, kto, ktoś, do kogo byś mogła się zwrócić po to, żeby wesprzeć cię emocjonalnie w przyszłości.
No, po co trzymasz tą osobę, jeżeli wiesz, że ta osoba nie jest w stanie cię wesprzeć, nie jest w stanie być dla ciebie zdrową przestrzenią do przepracowania swoich emocji, uczuć? Lęk przed opuszczeniem jest złudny, dlatego że jest bilionów ludzi na świecie, nie zostaniesz sama, a twoja umiejętność łączenia się z ludźmi wzrasta z wyższą wibracją, a nie obniża się, podążając, błagając o okruszki miłości od osoby, <clears throat> które nie są w stanie ci jej dać. Obawiasz się, <clears throat> obawiasz się, że jeżeli przestaniesz podążać o miłość tych swoich osób, że, że się od ciebie odłączą, że nie będą cię już kochali, nie będą cię chcieli. Boisz się, że całkowicie o tobie zapomną. Boisz się, że jeżeli przestaniesz się w ich kierunku starać, to że te relacje się rozpadną. Boisz się, że jeżeli przestaniesz wysyłać im es em esy, to twój telefon nie będzie dzwonił przez dni i tygodnie i miesiące. Boisz się, że jeżeli ty przestaniesz, świadomie stworzysz dystans, przestaniesz kogoś kochać, to że miłość między wami się rozpadnie. Ale to wszystko nie znaczy, że zniszczyłaś to połączenie, że zniszczyłaś tą relację. Znaczy tylko, że uświadomiłaś sobie, będę tylko wlewała w to połączenie tyle energii, ile ja czuję, że to połączenie zwraca w moim kierunku. Jeżeli nie chcesz odejść od jakiegoś połączenia, związku, jakiejś relacji, znajomości w swoim życiu przez lęk, że nie będziesz warta połączenia i kochania poza tym połączeniem, to nie jest autentyczna miłość, to jest współzależność. Najważniejszą rzecz, co możesz zrobić dla siebie w życiu, to jest uszanować własną energię. Nie jest to twój czas, nie jest, nie są to twoje pieniądze, nie jest to nawet twoja miłość. Najważniejszy zasób, jaki masz w życiu, to jest twoja energia, bo z twojej energii później wychodzi twoje fizyczne zdrowie, twoje psychiczne zdrowie, twoje mentalne zdrowie. Całe twoje życie jest ukształtowane twoją energią, twoją wibracją.
Co robisz każdego dnia, żeby dodać do siebie energię, żeby zwiększyć swoją wibrację? To, co robisz dla siebie, żeby zwiększyć wibrację, to jest, co się zwróci tobie i zacznie wypływać ponownie. Tam, gdzie dajesz swój czas i swoją uwagę, będzie karmiło twoje istnienie. I tutaj pytanie, jak chcesz, żeby wyglądało twoje życie na co dzień, bo powinnaś spędzać najwięcej swojego czasu z ludźmi, którzy już żyją tak, jak ty pragniesz żyć. Jest takie powiedzenie po angielsku, to znaczy, yy, chyba jest moje powiedzenie po angielsku, nigdy nie chciałam być najbardziej świadomą osobą w jakimkolwiek pomieszczeniu, że, że nie bądź osobę, osobą w przestrzeni, która jest, która ma najwięcej sukcesu, najwięcej miłości, nie bądź ta najlepsza w przestrzeni, bo jeżeli ty jesteś ta, ta najlepsza, ta najsilniejsza, ta najbardziej odporna, ta najbardziej samoświadoma w każdej przestrzeni, w jakiej się znajdujesz, to znaczy, że w każdej przestrzeni ludzie się z ciebie karmią sami, a nie nasycają ciebie. Nie, jeżeli oni się tobą wszyscy karmią, to znaczy, że oni ciebie nie odżywiają i czas zmienić przestrzenie. Zauważysz w jakimś momencie, że najważniejsze, co możesz zrobić dla siebie i dla swojego życia, to jest chronić swoją energię świadomie i wybierać połączenia jedynie z ludźmi, którzy, jeżeli chwilowo kosztują cię energię, to w drugim momencie ci ją dodają. Tak samo jest z pracą, tak samo jest z miastem, w którym mieszkasz, tak samo jest z decyzjami życia, które podjęłaś gdzieś po drodze. Każda decyzja, jaką podjęłaś dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu, czas zapytać się samą siebie, czy to ode mnie ciągnie, czy to mnie uzupełnia, czy to mi daje to, czego ja pragnę dzisiaj, nie dwadzieścia lat temu, nie piętnaście lat temu, nie dziesięć lat temu, nie rok temu, nie miesiąc temu. Dzisiaj, czy ta decyzja odżywia mnie tak, jak ja pragnę być odżywiana? Zacznij tworzyć w swoim życiu taką przestrzeń bezpieczeństwa, że tylko osoby, którzy chcą słuchać, którzy chcą wspierać, którzy chcą połączenie, mają dostęp do ciebie i do twojej energii, bo inaczej jesteś tylko takim kontaktem wypełniania ich potrzeb. Ale skąd masz ty się karmić?
I co ty zyskasz? Bo jeżeli zyskasz tylko złudne zaspokojenie wewnętrznego dziecka przed lękiem, przed pozostaniem samą, no to tutaj musimy nad tym zadziałać. Bo wtedy te relacje są bardzo jednostronne i kosztują ci znacznie, kosztują cię znacznie więcej niż tylko twój czas i twoje emocje. Kosztują twoją energię, a twoja energia to jest twoje życie, to jest twoje zdrowie, to jest twoja cała istota, obecność na tej planecie. Nie jest twoja rola ratować ludzi, którzy są tobie bliscy, ale którzy nie chcą uratowie-, uratować samych siebie. Nie jest twoja rola przekonywać kogokolwiek, że oni powinni chcieć być uratowani przed samymi sobą. Nie jest twoja rola pokazywać się, być obecną w życiu drugiej osoby i oddawać im swoje życie po to tylko, żeby karmić ich spragnioną, ich spragnione istnienie. W każdym momencie, co ty oddajesz swoją energię dla drugiej osoby, chwilę po chwili, z momentu na moment, robisz to, bo jest tobie ich szkoda, robisz to, bo czujesz, że masz wobec nich obowiązek, robisz to, bo, bo czujesz, że musisz, bo to rodzina, bo to najbliższa przyjaciółka, bo to partner, bo to dziecko. Robisz to z punktu odpowiedzialności, ale korzenie tego poczucia, tego poczucia winy, korzenie, korzenie, dlaczego ty tak bardzo nadążasz, żeby im coś udowodnić o twojej miłości, to jest dlatego, że się boisz, że jeżeli przestaniesz, to oni tego tobie nie zwrócą. A jest twoja odpowiedzialność uświadomić sobie, że są całe przelewające się źródła ludzi, którzy się tak głęboko zrównoważyli sami w sobie, mają tak dużo miłości dla samych siebie, czerpią tak dużo przyjemności z własnego życia, że nie będą cię kochać tylko w zamian za to, że ty ich energetycznie karmisz. Nie lubię tego powiedzenia wampiry energetyczne, nie lubię powiedzenia narcyzi. Narcyzi, wampiry energetyczne to są tylko bardzo głęboko skrzywdzone osoby, które z każdej strony potrzebują tylko poczucie, że istnieją, że są ważni, że ktoś ich kocha, bo czują, że jeżeli w jednym momencie uwaga odwróci się od nich, to oni umrą.
Ale jest bardzo dużo energetycznie pustych ludzi dookoła. Twoja odpowiedzialność w życiu dla samej siebie nie jest karmić innych po to tylko, żeby na siłę pragnąć o nich, od nich wymianę miłości w Twoim kierunku. Twoja rola jest... Alarm mi się włączył, że mam się przygotowywać na sesję. Um, Twoja rola jest karmić samą siebie po to, żeby wypełniać swoją energię na tak wysoką, że zaczniesz przyciągać naturalnie do siebie wszystkich tych ludzi, którzy są gotowi spotkać Cię tam, gdzie Ty jesteś tu i teraz, a nie tam, gdzie byłaś piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat temu. Jest czas postanowić, ja jestem autorką swojego życia. Jest czas zadecydować, na jaką miłość zasługujesz. Jest czas postanowić, że pragniesz prawdziwe znajomości, prawdziwe połączenia, wypeł- miłość wypełnioną zdrowym podejściem do życia, pozytywnością, optymistycznością. Chodzi mi o to, te wibracje w połączeniu. Jeżeli połączenie nie podciąga cię w górę, to znaczy, że cię kosztuje. I musisz świadomie zacząć wybierać ludzi, pracę, obowiązki, miasto, kraj, życia. Czy to mnie karmi, czy to mnie kosztuje? I jeżeli odcięcie się od tych energii, decyzji, które cię kosztują, chwilowo cię pozostawiają w ciemności, w samotności, that's okay. Nie jesteś w tym momencie sama. Zostań w tej ciemności na chwilę. Zapal sobie świeczkę. Zamów sobie pizzę. Zaproś kogoś, żeby ktoś nowy, może ci nieznajomy, posiedział z tobą w tej ciemności. A jeżeli nie będzie nikogo, to posiedź sama. Przy tej świeczce zapal sobie kadzidełko, po, po, bądź, bądź w tej ciemności chwilę. Słońce zawsze wychodzi, nowi ludzie zawsze się pojawiają. Wszechświat wie, na kogo czekasz, ale musisz dać znać. Jestem gotowa odciąć ten ciężar energetyczny po to, żeby stworzyć przestrzeń na ten nowy wzrost. Zobaczysz, jak się to wszystko zacznie szybko zmieniać.